No hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Jak widzicie, znajduję się w demo, czyli w paszczy, a to dlatego, że przed nami kolejna część kampanii patcha dziewięć kropka jeden, który mogę ogrywać dzięki temu, że jestem na serwerze testowym, na tak zwanym P T R-ze, więc standardowo ostrzegam, że wszystko, co tutaj zobaczycie, jest jeszcze nieskończoną wersją, nie jest to wersja finalna i wiele rzeczy zostanie dodanych przed oficjalną premierą tego patcha, który nie wiadomo kiedy się pojawi. No ale ta część kampanii opowiadać będzie o Odynie i dlatego też muszę wam tutaj przypomnieć, kim w ogóle Odyn jest. Otóż Odyna po raz pierwszy spotykaliśmy przy okazji dodatku Legion. Tam dowiadywaliśmy się, że dawno temu Odyn był Titan Keeperem, który podobnie jak Loken, Hodir, Freya czy Thorim siedział w Ulduarze. Jednakże kiedy pozostali Titan Keeperzy postanowili stworzyć smocze aspekty i dać im moc, by te mogły chronić świat, Odyn się z tym nie zgadzał. Stwierdził, że żadna taka istota z krwi i kości nie jest wystarczająco dobra, silna i ogólnie nieskazitelna, by móc służyć Azeroth, i postanowił stworzyć własną armię, armię Valarjarów, czyli Wrajkuli, którzy byliby tacy prawdziwi, tacy jak matka Azeroth chciała, czyli po prostu kamienni. W tym celu postanowił wyrwać część Ulduaru, czyli Halls of Valor, i gdzieś tam wepchnąć wysoko w niebo, by to właśnie tam przetrzymywać dusze poległych Wrajkuli, ale tylko tych najmężniejszych z mężnych. W ten sposób dusze te mogły zostać tam przekute w nowe ciała, no i dzięki temu Odyn miałby swoją wielką armię, która czekałaby na moment, by ją odpalić, a moment ten przybył wraz z dodatkiem Legion. Jednakże przy okazji tworzenia tego Halls of Valor Odyn okazał się niezłym dupkiem, ponieważ o pomoc poprosił swoją adoptowaną córkę, Helię, która również była konstruktem tytanów. No i Helia, z racji, że miała dość spore umiejętności czarowania, zrobiła to, o co ojciec ją prosił, stworzyła Halls of Valor, ale temu to nie wystarczyło i potrzebował jeszcze Walkirii. Chciał, żeby Helia stworzyła dla niego Walkirię. Chciał zmusić żeńskie wrykulki do tego, by te poświęciły swoje życia w służbie przenoszenia dusz zmarłych wrykuli do Halls of Valor właśnie. Helia nie chciała się zgodzić, więc Odyn zmusił ją do tego i przerobił ją na pierwszą taką Walkirię, na ich władczynię de facto. No ale skąd w ogóle Odyn wiedział o tym, że potrzebuje Walkirii? Skąd koncepcja tego, że jakiś anioł musi przenosić duszę Wrajkuli do Halls of Valor? No właśnie, koncepcja ta wzięła się między innymi z Shadowlandsów, bo tak się składa, że w pewnym momencie Odyn dogadał się z Mueh'zalą, czyli Loa Trolli. Było to Loa od śmierci. Spotykamy go przy okazji dodatku Shadowlands, no i zaoferował Mueh'zali swoje oko w zamian za to, że będzie mógł spoglądać w Shadowlandsy. No i Mueh'zala się zgodził, a że Mueh'zala był sługą Jailera, no to oczywiście to oko Jailerowi przekazał.
Natomiast sam Odyn, dzięki umiejętności zaglądania do Shadowlandsów, spostrzegł rasę Kyrian, czyli rasę istot, które zamieszkują Bastion i które zajmują się transportowaniem dusz zmarłych do Shadowlandsów. I to właśnie oni sprawili, że postanowił też posiadać coś takiego, no i wymyślił sobie Walkirię, które spotykaliśmy przy okazji dodatku Legion czy Wrath of the Lich King. Kampania, którą teraz tutaj przechodzimy, rozpoczyna się w momencie, kiedy to Venari oraz no my, czyli bohater Azeroth, spostrzegliśmy obecność dziwnych złotych piór w Demo. Jest to o tyle nietypowe, że zazwyczaj złote pióra tutaj nie występują. Co innego pióra czarne lub jakieś szare, należące do tych spaczonych energią Jailera Kyrian, ale nie złote. Naszym zadaniem jest natomiast pójść tropem właśnie tych piór. Jak pewnie już widzicie, przed nami znajduje się Helia, czyli wspomniana w historii na początku adoptowana córka Odyna. To ona jest osobą, która stworzyła tych spaczonych energią Jailera Kyrian, bo warto odnotować, że Helia również Jailerowi służy. Oczywiście nie będę walczył z tymi wszystkimi Kyrianami, zamiast tego użyję umiejętności, którą dała mi Venari i przemknę obok nich, by dotrzeć do celu, który został mi tutaj wytyczony, czyli do tej oto klatki, gdzie już spostrzegamy Danikę. Danikę, która no oczywiście jest Walkirią. Kiria mówi nam, żebyśmy pozostali cicho, bo jeżeli nas zauważą, no to będzie lipa. Prosi też o to, żebyśmy uwolnili ją z tej klatki, ale do tego potrzebujemy specjalnego klucza, który jest w posiadaniu tej oto tutaj Kyrianki. Sama Walkiria uważa, że większość jej sióstr, które tutaj były, zostały już niestety wykorzystane w podłych rytuałach Heli i zresztą widać, że Walkirie rzeczywiście są tam do czegoś wykorzystywane. Do czego dokładnie? Na razie nie wiemy. Możliwe, że są przekształcane w służące Jailera, ale możliwe też, że dzieją się z nimi inne rzeczy. Dowiemy się na przestrzeni trwania tej kampanii. Jest i pani Clayrun, to ona, czy też on, w sumie nie jestem pewny do końca, ona, zdecydowanie ona, jest naszym celem i to ona posiada klucz. Wspomina także imię Wajraza, Wyraza, który jest z kolei związany z kampanią Maldraxxus. Jeżeli przechodziliście kampanię Maldraxxus, to wiecie, że jest to jedna z tych niedokończonych spraw, którymi trzeba będzie się na pewno zająć w najbliższej przyszłości. Ale to zobaczycie przy okazji kolejnych odcinków, bo dzisiaj skupimy się tylko na historii Walkirii i samego Odyna. Dobra, mamy już pieczęć, która jest potrzebna do uwolnienia Walkirii, więc szybko wracamy do niej. Korzystając z pieczęci uwalniamy Danikę i tym samym quest powinien być już W zasadzie zakończony. Danika mówi, że opłakuje los swoich sióstr, ale no niestety nie jesteśmy w stanie im pomóc. Nie mamy szans w starciu z Helią, czy też jej armią Kyrian. Dlatego musimy udać się do Odyna, musimy udać się do Halls of Valor, by poinformować strażnika. Tutaj rozpoczyna się jakiś awesome in-game event. Podejrzewam, że będzie jakaś cutscenka na silniku gry, która zostanie dodana w finalnej wersji tej kampanii. Natomiast my, koniec końców, z tego co widzę, uciekamy przed Kyrianami prosto do Halls of Valor. No i jesteśmy w Halls of Valor, które wygląda dość mrocznie, o wiele mroczniej niż w dniu, w którym ostatni raz je widziałem. Halls of Valor, pamiętajmy, jest także e, odpowiedzialne za bycie class orderem wojowników w Legionie. Danika mówi, że kiedy pierwsze z jej sióstr nie wróciły, no to wysłano kolejne, żeby je odszukać, ale także i te nie powróciły. Teraz przynajmniej wiemy, co się z nimi stało i trzeba od razu poinformować o tym Odyna. Idziemy więc razem z Daniką do wielkiego strażnika Odyna. Podoba mi się to, w jakiej sytuacji spotykamy Odyna. Jak widzicie, ogląda on właśnie walkę <laughs> swoich wrajkuli. Dziwne jest to, że oni mają normalne ciała, bo pamiętam, że tutaj były kamienne wrykule, a nie te cielesne. Możliwe, że w kampanii Warriora coś się dzieje, chociaż widzę, że są także i te Stormforge Valarjar. Tak czy siak, strasznie podoba mi się ten moment. No i mamy tutaj podobno e, jakieś ogłoszenie od Heli. Danika twierdzi, że mamy wiadomość od Heli, którą musimy przekazać samemu Odynowi. Helia ogłasza, że przekształci każdą walkirię, jaką Odyn wyśle. E, I że ironią jest to, że wykorzystuje do tego jego własne oko. No i wielka tajemnica, co się stało z okiem pana Odyna, została właśnie <laughs> wyjaśniona. Otóż oko Odyna to nic innego jak oko Jailera, które przez cały patch dziewięć kropka zero terroryzowało nas w demo. Odyn naprawdę się zdenerwował na to, co usłyszał i dał nam dwa kolejne questy. Pierwszy polega na tym, by udać się do lokalnego kowala, który stworzy dla nas specjalny róg. Róg, który będzie zwiastował furię Odyna. Natomiast drugi quest polega na tym, by udać się do specjalnej areny. Znajduje się ona tutaj zaraz po prawo i tam musimy pojedynkować się z walkiriami, by móc wybrać te najpotężniejsze, które dołączą do nas w ataku na Helię, który ma na celu powstrzymanie jej popędów. Znajduje się już na arenie, na kręgu chwały, gdzie walkirie powoli rzucają mi wyzwanie. Jak już mówiłem, musimy je pokonywać tak długo, aż znajdziemy te, które są naszym zdaniem najpotężniejsze. Udało nam się znaleźć trzy walkirie, które są wystarczająco potężne, by rzeczywiście pomóc nam w walce przeciwko Heli, ale to dopiero połowa sukcesu, bo musimy zająć się jeszcze oczywiście tematem tego rogu, czyli udajemy się do Kowala w kuźni Odyna. Oczywiście quest, który daje nam ten kowal, to typowy quest pod tytułem będę mówił, co masz mi wrzucić, a ja mam to wrzucać. A więc róg powstał uderzając młotem o kowadło, dodając sześć razy powdered flux, czyli ten proszek i raz kości poległych. No super, ale mamy nowy róg bojowy, no i teraz mając go możemy <laughs> wrócić do Odyna, by mu go dostarczyć. Ciekawe, ten róg bojowy jest na naszych plecach. O kurczę, ale byłoby super, gdybyśmy dostali taki backpack, gdybyśmy dostali mm, po prostu taką pelerynkę właśnie, która byłaby tym rogiem bojowym. Oj, Blizzard, wykorzystaj potencjał. Są i nasze trzy wybrane walkirie razem z Daniką. No i prezentujemy Odynowi ten oto wspaniały róg. Teraz pora, by ten róg oraz walkirie stały się jednością. Trzeba dać im część mocy Odyna w questie, która nazywa się Furia Odyna. Rozpoczynamy więc połączenie. Odyn rozpoczyna rytuał, no i używając tego rogu wzmacnia swoje walkirie, przygotowując je do nadchodzącego starcia. Ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, nim będziemy mogli rozpocząć atak na Demo, to przebicie barier, które Demo chronią, bo Danika nie może tak po prostu wlecieć na pełnej bulwie razem ze swoimi towarzyszkami. Dlatego musimy udać się do Venari i zapytać się jej, jak zrobić tak, by ten róg stał się takim punktem zaczepnym. Co zrobić, żeby ten róg, jego moc przebiła się przez te bariery i otworzyła przejście dla wojsk Odyna, które składają się po prawdzie z trzech walkirii, ale wciąż on więcej nie potrzebuje. Venari tłumaczy nam, że jeżeli chcemy, by ten róg zadziałał, to potrzebujemy emocji. Emocji, które możemy wydobyć z dusz znajdujących się w rzece dusz. Jedną z najsilniejszych emocji jest gniew, więc na pewno będziemy jej potrzebować w szczególności, że róg ten ma mieć takie, a nie inne działanie. Natomiast drugą rzeczą, jakiej potrzebujemy, to łzy potępionych. Łzy potępionych, których krzyki, płacz przebiją się przez barierę w Demo, wzbogacając potęgę rogu. Udajemy się zatem do rzeki dusz, by zapolować na potępione tam dusze, no i znaleźć także esencję gniewu. Dobra, mam wszystkie łzy. Naładowałem także róg, używając tych esencji gniewu. Pora w takim razie wrócić do Venari i rozpocząć atak na Demo. Pora więc na chyba już ostatni quest tej kampanii.
czyli rozpoczęcie ataku na oko Jailera. Musimy udać się w odpowiednie miejsce i użyć rogu. Gdy to zrobimy, oko Jailera powinno przybyć, gdy tylko wyczuje obecność naszych sojuszników, czyli Złotych Walkirii. Gdy przybędą wspólnymi siłami, będziemy musieli to oko Jailera pokonać raz na zawsze. Co tym samym powinno powstrzymać plany Helli, jakie by one nie były. Używamy więc rogu. No i jak widzimy, róg jest już w swoim miejscu. Pojawiły się także i nasze sojuszniczki. I jest także i oko Jailera. Pojedynek z tym okiem Jailera, z tego co widzę, do łatwych należeć nie będzie, bo nie tyle mamy tutaj używać własnych umiejętności, co korzystać z tego, co te nasze sojuszniczki tutaj rzucają. A czasem widzę, rzucają jakieś włócznie, które z kolei musimy wykorzystać do tego, by zrzucać te pojedyncze, malutkie oczka, z którymi my się z kolei pojedynkujemy. Widzę też, że wyciągane są ze mnie fragmenty mojej duszy chyba, do której muszę dobiegać. Podejrzewam, że będzie to jakaś mechanika na rajdzie, bo pamiętajmy, że Eye of the Jailer jest także jednym z bossów, więc cokolwiek teraz się wydarzy, najprawdopodobniej nie będzie to totalne zniszczenie oka. Dobra, ostatnie oko zostało do mnie przyciągnięte, więc musimy już tylko rozwalić to oczko, a tym samym oko Jailera pozostanie bez jakiejkolwiek ochrony i będziemy mogli skupić wszystkie nasze siły bezpośrednio na nim, co powinno zmusić je najprawdopodobniej, podejrzewam, do ucieczki. Okej, oko Jailera jest podatne na ataki. Wykorzystajmy więc po raz kolejny włócznie i mamy cutscenkę, która niestety nie jest jeszcze zaimplementowana. Cokolwiek w tej cutscence się wydarzyło, to dostajemy umiejętność, która całkowicie wyłącza nam oko Jailera w demo. I tym samym kończymy także i tę część kampanii, która wysyła nas jeszcze do Bolvara, by poinformować go o tym, że udało nam się odnieść zwycięstwo nad okiem Jailera, które podejrzewam wycofało się po prostu do Torghastu, bo wątpię, żeśmy je zniszczyli, biorąc pod uwagę, że no, jest bossem na rajdzie. No dobra, no i w tym momencie stawiamy kropkę. Kolejna część kampanii tyczy już Thralla i Draki. Pokażę wam to albo jutro, albo we wtorek, więc ode mnie to mam to tyle. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!